Siema. Nagrywam dzisiaj. Tak, dzisiaj nagrywam moje arcydzieła. Ładuj się. Tej górki mam takie coś, które muszę wam pokazać. No ja pierdzielę. Jest. Zobaczcie, Niwe Nel L P S. To sama zrobiłam. Specjalnie chcę to dzisiaj na Insta przesłać. <laughs> I pokażę wam jeszcze coś. Zepsuło mi się coś, przepraszam. Klikam, ale nie wychodzi. Dziękuję. Przepraszam, jeśli mnie nie słyszycie, ale mój pies się drze na dworze. Yy, yy, to nie to, przepraszam. Yy, to powinno być w labirynt. Patrzcie, Alend, Ra, L P S T V. Wszystko na koszulce. <laughs> No, zapisz, no, ja zawsze zapisuję. To chyba tyle, co chciałam wam dzisiaj pokazać, no.